Cyście zgłupieli, bratkowie, dyś to przecie janiołowie.
Przecie my u Boga słuski, zwiastujemy wam nowinę, że mamy małą dziecinę.
Styku, cyście ją słyszeli? Byli u nas Janili. Powiedzieli wielką nowinę, trzeba witać Bożą dziecinę.
Nie ma sety z jakomy, hejze dalej, hejze hej, cupkomy se nóżkami, pomogamy skrzydłami.
Ja urośniesz jak palusek, kupimy ci kapelusek.
Ale strasznie długo droga, a my byli głodni łoba.
Poczcie, poczcie, kto to idzie? Może ulzą nasej bidzie.
Witaj nam dzieci małe, na pociechę i na chwałę. Nasze wybawienie z tyśca odkupienie.
Hej, mi sopę, wychodek jatę.
Hej, tato, hej! Małą skrzyneczkę Milky Way.
Kieby mi kto przykład dał, to ja bym się i stał. Jo, a tu wokół Ameryka.
O ty dudłoku, jo grzesznica? A choćby i nawet, to tobie co do tego, ty dziadulo?